Siemaneczko widzowie Wicki, tutaj ja Czwartex i w dzisiejszym filmie przygotowałem dla was jedenaście pików, którym zbudujemy skład. Oczywiście tylko ten jakby główny, ławka będzie dowolna, ale zanim oczywiście zostawcie łapeczkę, subika, ponieważ jest to pierwszy film z FIFA na tym kanale, nie wiem jak się przyjmie, więc jeśli wam się spodoba i chcecie więcej takich filmów z FIFA, a my lecimy z odcineczkiem. Jak widzicie, widzowie, już nad sklepem mamy jedenaście przedmiotów. To są piki osiemdziesiąt plus, więc na pierwszy klikamy i co nam wyleci. Weźmiemy sobie Carrasco, choć już jest posiadany, ale to zagramy sobie po prostu tym zwykłym, którego już mamy. Dalej. Brozović. Bierzemy Brozovicia. Dobrze, dalej. Co dalej mamy, widzowie? Iñaki Williams, przyda nam się mocny prawy pomocnik, na pewno. Szybki. dziewięćdziesiąt cztery tempa, naprawdę dużo. Vlahović, dobry napastnik, przyda nam się na pewno. Dobrze, dalej. Co teraz? O kurczę. Kurczę, kurczę. Weźmiemy sobie może Calabrię. Dobra. Diogo Jota. Diogo Jota będzie naszym drugim napastnikiem. Dalej. Acuña. Przyda nam się lewy obrońca. Dalej. Sprawdźmy, sprawdźmy. Czekałem. Naszym bramkarzem będzie Leno. Dalej. Co będzie? Uwaga, uwaga. Brozovicia już wzięliśmy. Chyba. To bierzemy Skriniara. Tak? Chyba wzięliśmy. Mamy już Brozovicia. Był jakiś błąd. Skriniar. Dalej. Eee, Pau Torres. Myślę, że będzie najlepszym wyborem. Dalej. Ostatni wybór, błagam, żeby było coś dobrego. Niech będzie Di Maria. Będzie grał w środku po prostu. Więc przechodzimy już sobie do naszego... E, a, przepraszam. Przechodzimy już sobie do naszego e, składu.
Dobra widzowie, tak się prezentuje nasz skład po układaniu. I teraz wybieramy najmocniejszą ławkę. Oczywiście. O Boże. Dobra. I oczywiście zaczynamy tak. E, żebyśmy mieli dobrego e, zawodnika na zmianę. Oczywiście damy sobie tylko najlepszych. Oczywiście żartuję. Najpierw zaczynamy od jedynego goata, jaki istnieje. A jest to oczywiście nikt, nikt inny jak Arek Goat Milik. Jak widzicie, jest tutaj legendarny już zawodnik reprezentacji Polski. Dobra, dalej. Weźmiemy sobie dobro, dobrego pomocnika, żeby nam tutaj pomagał.
A few moments later.
Ostatni Ostatni będzie... W sumie nie wiem kto. Damy sobie jakiegoś randomo, którego wylosujemy. Christensen. Uwierzcie mi, że miałem zamknięte oczy. Latałem wszędzie. I to widzę, że Christensen wypadł. Więc tak prezentuje się nasza ławka. A my już będziemy lecieć z pierwszym meczykiem. Lecimy, to będzie łatwy meczyk. Od razu wam mówię. dziesięć zero maksym, minimalnie na pewno. Mamy takich goatów w drużynie. O nie! O nie! Oj, mam Maguire'a!
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Drugiego największego goata na świecie. Zaraz po Miliku, który siedzi na ławce.
Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, ja z zespołem Bloated Ticks.
To jest problem. Do Janika Carrasco, Carrasco. Do Vlahovicia on.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn.
On do, do, do Joty. On przerzuca do Iñaki Williamsa.
Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść.
Ale on na spalonym niestety.
Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Dalej. Idziemy. Haaland dostał żółtą kartkę.
Jest skład Vipers, zatem spójrzmy. W bramce Bernd Leno, Yannick Carrasco oraz Iñaki Williams zagrają szeroko w pomocy.
Vipers to my, więc zobaczmy sobie. Podejdźmy.
W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków.
Kurczę. Calabria próbuje zebrać piłkę, ale chyba na próżno. Teraz Torres, Torres, Pau Torres. Ale Carrasco przyjmuje w polu karnym i próbuje
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Bloated Ticks.
Między słupkami Thibaut Courtois w ataku natomiast zobaczymy Erlinga Haalanda.
Biegnie na skrzydle i gra! I strzela Jota!
Półprawie Diogo Jota.
Jota od rykoszetu! Mamy bramkę!
I to od razu w pierwszym meczu w tym zespole.
Get greedy, bro! Ale lecimy dalej. Lecimy dalej.
Gwizdek, Lołteć groźnie przy piłce Haaland.
Czy jak to się tam nazywa?
Da im teraz remis.
Nieważne.
Pudło teraz.
Na szczęście nie udało się Haalandowi strzelić.
Mógł zrobić z piłką co chciał.
A Haaland to jednak Haaland.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Wiadomo, to nie to samo co Maguire albo tym bardziej Milik, ale
Diogo Jota. Teraz jest niepilnowany.
sprawdźmy.
Piłka wybita przez bramkarza.
Kurde, nie udało się, chciałem podcinką ładnie.
Bardzo dobra interwencja.
No niestety się nie udało. A chciałem ładnie dla was strzelić brameczkę.
Eduardo Camavinga.
Mogłem w sumie łatwo go kiwnąć, ale chciałem się popisać.
Gabriel Jesus.
Przepraszam widzowie, ja wiem, że popisywałem nie...
Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają?
Nie chcecie popisywać, tylko chcecie bramek. Dobrze, Neto!
Świetnie, skuteczna interwencja.
Netto, sklep spożywczy.
To poszło nie tak.
Dobra.
Pretendent do miana kiksu kolejki.
Dobra.
Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej.
Nabiłem go. Dobra, lecimy. Carrasco. Do Vlahovicia.
Duszan Vlahović.
Vlahović do Joty. On do Iñaki Williamsa.
Będzie dogranie, będzie groźnie.
Iñaki Williams. dziewięćdziesiąt cztery tempa. Tik, trik. Pierwszy minięty, drugi.
Szuka, może być groźnie.
Leci. Ach, przesadziłem.
Odbiera czysto w polu karnym.
Lecimy.
Piłką teraz Gabriel Jesus.
Teraz Skriniar. Skriniar próbuje odebrać.
Mogą wyrównać. No i proszę, całkiem jest...
Ale na szczęście na...
Tak, można się było tego spodziewać.
Karny! Co się stało?
Sędzia dyktuje rzut karny, a to oznacza, że będą mieli okazję do wyrównania.
Co on zrobił? Będzie prawo.
I piłka ląduje w bramce.
Kurde. Za wolno. Dobra. Jest jeden jeden widzowie wynik.
Mogło się podobać.
To nie jest dobry wynik.
Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Iñaki Williams biegnie po skrzydle. Oni się tego nie spodziewają, że on z tym tempem biegnie od razu.
Snipers w natarciu wolnym polem.
On jest wysoki i dobry. Patrzcie, ja teraz zrobię trika.
Mają okazję wyprowadzić. Ależ interwencja w polu karnym.
Tak. Jak widzicie, triki na najwyższym poziomie. Dobra. Zagram tutaj. Tutaj.
Podanie przyjmuje Carrasco.
I Yannick Carrasco, boom.
Może im dać prowadzenie.
Aj. Acuña. Acuña podaje. Do Carrasco.
I oto piłkę ma Carrasco.
Di Maria.
Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja.
No i niestety ściągam go.
Liczona do podstawowego czasu gry.
Poczekam na przerwę, ale ściągnę go.
Rafael Leao.
No, dobra. Zarządzanie zespołem. I od razu. Ty spadaj. Dobrze. Dalej. Ko- kto jeszcze mi przeszkadzał? Skriniar. Schodzisz. Koła też wchodzi. Wiem, sorry bro, ale nie pokazałeś się tobie strony. Brozović git. Znaczy, yy, Di Maria git, Brozović spadaj. Gramy. Nie ma co czekać. Gramy dalej.
Ar...
Meczu. Na, na Nikolę Przeko nie mogliśmy trafić. Z technicznych overalli to jest według mnie najlepszy zawodnik.
Tak, sprawa wyjaśniona.
Ale Vlahović też.
Piłka wybita.
Gdyby miał więcej piłkę.
I teraz uderza.
Vlahović. Właśnie o nim mowa.
Dobrze, zablokowany strzał.
I co? I nic nie zrobił.
Na szczęście mamy Goata, który może to strzelić.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Jak Goat strzeli, to już będzie się liczyć bramka za dwa. Że będzie trzy do jednego zamiast do jednego.
Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik.
Arek. Milik!
Dobra interwencja i wyczy tę próbę ataku.
Goat! Co się stało?
Stały fragment w końcówce jest na wagę złota.
Carrasco.
Gol z rożnego może przesądzić o wygranej.
Carrasco nie. Nie!
Tak, proszę
They ask you how you are, you just have to say
Nie!
Państwa,
that you're fine when you're
Przegraliśmy!
mamy gola!
not really fine.
Jak my to przegramy?
You just can't get into it because they would
Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Nie! Jeszcze Maguire! Wiadomo, Goat.
Zanosiło się w kierunku na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa.
To liczy się to za dwa. Przegraliśmy. Teraz musiałby strzelić Goat.
Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca.
Nasz Goat. Przegraliśmy!
I oto sędzia kończy nam ten mecz.
Bro, dlatego nie opłaca się robić tych osiemdziesiąt plus, nie róbcie tego.
Mecz, który mógł potoczyć się nieco inaczej.
Bro. Jeśli mnie słyszysz, nie rób tego! Nie rób tego! Jak to zrobisz, pożałujesz, trafisz jakieś tyle osób, którzy ci przegrają wszystkie mecze. Słyszysz mnie? To koniec. Koniec. Kupuję Maguire'a i podbijam cały świat futbolu. Żegnam się z wami, widzowie. Nara. Carbonara.